Witam Was serdecznie. Jesteśmy w kolejnym dniu adoracji, jak wierzę, zbliżenia się do Boga. Myślę, że jeżeli uwielbiamy Pana, to nasze uwielbienie wzbija się do Jego tronu i On odpowiada nam. Nie tylko słyszy nas, ale przemienia nas, przemienia nasze serca. Myślę, że jest to coś, co naprawdę się nam podoba. Dlatego chciałabym uwielbiać Go dzisiaj na podstawie Psalmu czterdziestego piątego, werset trzeci. Pragnę wywyższać Jezusa Chrystusa. Jesteś najpiękniejszy z synów ludzkich. Wdzięk rozlał się na Twoich wargach. Przeto pobłogosławił Tobie Bóg na wieki. Chcę wywyższać Ciebie, Jezu Chryste, mój Panie i mój Wybawicielu. Chcę błogosławić Twoje święte imię, który jesteś prawdziwym człowiekiem i rzeczywistym Bogiem w jednej osobie. Wywyższam Ciebie jako tego, który jest najpiękniejszy. Chcę Ci powiedzieć, Jezu Chryste, że wiem, że wszyscy ludzie to marność, że są zaledwie jak trawa. Natomiast Ty jesteś tym, który trwa na wieki. Twoje słowo jest cudownym słowem, jest słowem, które niesie prawdę i życie. A na Twoich wargach jest rozlany wdzięk, bo nie ma w Twoich ustach fałszu. Wszystko to, co mówisz, wypełnia się dla mojego życia, dla życia mojego miasta, kraju i świata. Dlatego wywyższam Ciebie, Jezu Chryste, w pięknie Twoim, we wdzięku Twoim, w słowie Twoim, którym sam jesteś. Bądź uwielbiony, Panie mój, na wieki. Amen.